Witam Państwa ze Strasburga. Mówię to dwie godziny przed rozpoczęciem debaty w parlamencie na temat Polski. Przedtem pani ekscelencja Beata Szydłowa zaprosiła europosłów na, na, na takie wyjaśniające spotkanie. Muszę powiedzieć, że bardzo takie nieprzyjemne wrażenie odniosłem, odniosłem z tego, że z jednej strony PiS, pani Szydło osobiście, ale tam obecni przedstawiciele PiS, no, starają się zbagatelizować sytuację w Polsce, co oczywiście byłoby lepiej, żeby ją wyjaśnili w zamkniętym polskim gronie. A z drugiej strony P O idzie w zaparte, przedstawiciele Platformy no, mówią, jakim prawem, jakim prawem to się zmiany robi w nocy, zapominając, że na przykład jak chcieli lasy państwowe sprywatyzować, <clears throat> oczywiście po to, żeby błyskawicznie rozprzedać po byle jakiej cenie i mieć tam pieniądze na spłatę tych, tych żydowskich zobowiązań, no to proszę Państwa, to też było w nocy zrobione i jakoś o tym członkowie Parlamentu z Polski, z P O jakoś nie pamiętali. Naprawdę bardzo nieprzyjemne wrażenie, tym bardziej, że ludzie mówili długo, z wyjątkiem mnie oczywiście, ja mówię krótko, mówili bardzo długo i mówili, no w zasadzie powtarzając tylko te same slogany, bo wy to, bo wy tamto. Naprawdę bardzo nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne, nieprzyjemne wrażenie i muszę przyznać, że na ogół przedstawiciele Platformy wypadają werbalnie lepiej. Tymczasem tutaj się w ogóle nie, nie popisali. Widać wyraźnie, że ta formacja jest schyłkowa, jest w defensywie, po prostu nie wie, nie wie co powiedzieć. Bronią się właściwie, a nie, a nie atakują i w dodatku bez polotu, bez dowcipu. Najlepsze, szczerze mówiąc, przemówienie to, to miał pan Janusz Wojciechowski. O sobie oczywiście nie mówię, bo nie jest, nikt nie jest sędzią w własnej sprawie, który dość, dość dobitnie wypunktował, wypunktował te, te rzeczy i które te nieścisłości w działaniu P O wyraźnie, mimo że przecież on się wywodzi z P S L-u, no to wypunktował Platformie Obywatelskiej te, te nieścisłości. I proszę Państwa, to, to oczywiście nie spotkało się z żadną repliką, po prostu starano się pomijać, pomijać jego uwagi, jego uwagi i to też wywarło na mnie bardzo nieprzyjemne wrażenie. Także, także, także nie jest prawdą, bo P O się wypiera, że, że nikt nie chciał, że nikt nie chciał tej debaty. Ja proponowałem nieśmiało, żeby może wszyscy obecni podpisali, polscy posłowie, że sobie nie życzą tej debaty, ale jakoś to nie spotkało się z entuzjazmem, z entuzjazmem europosłów Platformy Obywatelskiej. Nie było widać, że ochoczo mówią, że oni się podpisują, że nie chcą tej debaty. Zresztą już w tej chwili chyba nie można by jej było zatrzymać. Ale z tego, co wiadomo, co najmniej niektórzy z nich, niektórzy z nich do tej debaty, debaty pro. Otóż co ja powiem? No oczywiście powiem, co ja sądzę o demokracji w ogóle, ale jeżeli Parlament Europejski składa się z samych zwolenników demokracji, no to proszę bardzo, jest, są, jest wynik demokratycznych wyborów, no i teraz niech to uszanują, no bo oni są demokraci. Ja bym nie, ja bym nie musiał szanować, bo ja demokratą nie jestem. <laughs> Ale, ale oni są demokratami i muszą tę wolę ludu polskiego, miast, wsi, osiedli i części ludności mieszkającej poza miastami, wsiami i osiedlami, jak mówi pan Jan, Jan Pietrzak, muszą tę wolę ludności uszanować. Proszę Państwa, nie przeceniajmy war-, wartości tej debaty w Europarlamencie. Europarlament jest po to, żeby mówić, jak słowo parlare to znaczy mówić, i posłowie chcą coś powiedzieć, żeby ich wyborcy w kraju to zobaczyli i to wszystko. Ta rezolucja parlamentu, do której pewno dojdzie, mimo wysiłków polskiej dyplomacji, która stara się temu zapobiec, ta rezolucja w parlamencie nie ma żadnego realnego znaczenia, acz oczywiście może posłużyć poważniejszym ciałom typu Komisja Europejska czy Rada Europejska do jakichś bardziej konkretnych działań, jako podkładka. Natomiast sama w sobie nie ma żadnego realnego znaczenia. Zresztą te, te, te ciała, czyli Komisja i Rada, i tak mogą zrobić co chcą bez podkładki Parlamentu Europejskiego. Tym niemniej oczywiście, jak już jest ta, ta debata, no to wezmę w niej udział i postaram się zrobić co się da, żeby było jakoś sensownie i w miarę wesoło. Dziękuję za uwagę, szykuję się do debaty.